Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku Wiadomości Słowiańskich. Po mojej lewej stronie znajduje się...
Szymon Gilis.
Ja jestem Karolina Lisek, Słowiańska Agencja Prasowa i od razu na wstępie mówię, że jest to ostatni odcinek w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Widzimy się dopiero na koniec stycznia, początek lutego w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, więc już w tym miejscu życzymy Wam udanego Sylwestra i oczywiście mam nadzieję, że rok dwa tysiące dwudziesty szósty będzie dla Was równie owocny jak miniony, albo chociaż lepszy niż miniony.
Początek lutego bardziej, no.
E, wiadomości jak zwykle zebrał dla nas Karol Grabowski ze śladami pogańskich przodków, a montaż wykonał Kamil Widuch z projektu Gruba Klisza. A co w dzisiejszych wiadomościach?
Pląsy ze śmiercią. Wystawa w Muzeum Okręgowym Ziemi Kaliskiej.
Gra karciana w Uniwersum Powiernika pióra Franciszka Piątkowskiego.
Powstaje film związany ze Stanisławem Jakubowskim.
Książęca włócznia Piastów, świadek bitwy o gród czy ofiara dla bogów.
Wystawa Biegas. Światy nierównoległe.
Książka Kraina Grodów, grody plemienne we wczesnośredniowiecznym krajobrazie południowej Wielkopolski i północno-wschodniego Dolnego Śląska.
Nowa gra komputerowa z elementami słowiańskimi The Wernihorn.
Rekonstrukcja wampirki z Pnia zaprezentowana w Ostromecku.
Jak wygląda twarz Mazowszanki sprzed tysiąca sześciuset lat? Niezwykła praca archeologów z Uniwersytetu Warszawskiego.
Grób wikingów zawiera niespotykane dowody na dawne rytuały. Przypadkowe odkrycie wywołało sensację. Słowiański przewodnik Anny Stasiak.
Pląsy ze śmiercią. Wystawa w Muzeum Okręgowym Ziemi Kaliskiej. Jak sami o sobie napisali, wystawa Pląsy ze śmiercią to doskonała okazja do refleksji nad wcale nie tak odległą przeszłością. Jak kiedyś wyglądało umieranie, jak skomplikowane czynności musieli podejmować bliscy zmarłego, a do czego zatrudniano wyspecjalizowane osoby. Co robiono, aby w sposób godny, a nierzadko i przesadnie wystawny, oddać hołd i odprowadzić zmarłego na wieczny spoczynek. I tak też na tej wystawie będziemy się spotykać z kilkoma aspektami śmierci i wszystkim, co się dookoła niej dzieje. E, czyli porównanie tego, jak śmierć wyglądała kiedyś, a dziś, e, ostatnie chwile przed pochówkiem wyglądały oraz pogrzeb jako znak statutu danego człowieka chowanego, co jest bardzo ciekawe. Ta wystawa to również głos dyskusji nad kwestią tak zwanych pochówków atypowych.
Które przez swoją nieoczywistą oprawę skłaniają badaczy do karkołomnych interpretacji. Wystawa dostępna będzie od do lutego, przepraszam bardzo, dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Na początku roku dwa tysiące dwudziestego szóstego ma wystartować zbiórka finansowania społecznościowego na stworzenie gry Żerca. Gra Żerca jest osadzona w uniwersum powiernika pióra Franciszka Piątkowskiego, pewnie większości Wam bardzo dobrze znanego autora. Nie tylko autora, bo również prawnika, podróżnika i rodzimowiercy słowiańskiego, który stworzył literacki świat pełen dawnych bogów, demonów i tajemnic. A na czym będzie polegać gra Żerca? Będzie można wcielić się w sługi dawnych bogów, wykonujących dla nich zadania i konkurujących ze sobą o ich przychylność. Pomogą w tym postaci znane z cyklu powieści o Marku Lichockim. Zapraszamy Was do śledzenia profilu Franka Piątkowskiego, a w tym miejscu również go bardzo serdecznie pozdrawiamy. No i mamy nadzieję, że zobaczymy się już na konwencie Slawni w kwietniu.
Powstaje film związany ze Stanisławem Jakubowskim. Lukino Film Studio zapowiedziało, że razem z Salonem Sztuki Słowiańskiej pracują nad projektem filmowym związanym z artystą i badaczem Słowiańszczyzny Stanisławem Jakubowskim. W tej chwili trwają przede wszystkim prace badawcze, ale studio powstają pierwsze szkice filmowe mające na celu uruchomienie obrazów i fotografii. I, i z tego też miejsca proponuję wszystkim Wam e, taką piękną książkę e, autorstwa Leszka Gardeły, e, no znany od nas niesamowicie, Słowiańska melancholia, czyli życie i twórczość Stanisława Jakubowskiego. E, w tej publikacji będziecie mieli naprawdę o wiele więcej informacji na temat nie tylko i wyłącznie jego życia, ale także i e, reprodukcje prac, które są w tej akurat e, w tym albumie.
Dodam tylko, że nie jest to współpraca reklamowa, książkę zakupiliśmy. Między Gnieznem a Poznaniem znajduje się wyspa Ostrów Lednicki na jeziorze Lednica. No i pewnie już część z Was wie, do czego pije, ponieważ sezon badawczy dwa tysiące dwudziesty piąty okazał się dla archeologów naprawdę bardzo bogaty. W ogóle jest to bardzo ciekawy obszar, szczególnie jezioro, bo między innymi na jego dnie wydobyto imponującą kolekcję militariów z czasów Mieszka pierwszego i Bolesława Chrobrego, która liczy bardzo dużo unikatowych wręcz skarbów. Ponad dwieście osiemdziesiąt egzemplarzy, w tym sto czterdzieści pięć toporów, sześćdziesiąt cztery groty włóczni i osiem mieczy. Natomiast to, co wydarzyło się w dwa tysiące dwudziestym piątym, to było odnalezienie kolejnych czterech włóczni, a jedna z nich jest wyjątkowa, nazywana nawet książęcą. Najpierw jednak przejdziemy sobie przez te pierwsze trzy.
Pierwsza z nich to włócznia z zachowanym drzewcem, posiada żelazny grot o romboidalnym kształcie oraz jesionowy drzewiec. Łączna długość wynosi około dwa i jedna dziesiąta metra. Broń zakończona była wykonanym z poroża pierścieniem, co czyni ją zabytkiem unikatowym. Druga włócznia, tutaj akurat nie zachowało się aż tak dużo. Zachował się za to smukły, delikatny żelazny grot przypominający liść wierzbowy oraz zachowany w tulei fragment drzewca. Na obu płazach wzdłuż krawędzi ostrza widoczny jest ornament w formie wężykowatej linii wilczych zębów. Na dobrą sprawę trzeci z zabytków jest dosyć podobny. E, najdłuższy z odkrytych w dwa tysiące dwudziestym piątym roku grot o trójkątnym profilu został wykonany w technice dziwerowania, czyli wielokrotnego skuwania ze sobą stopów żelaza o różnym składzie chemicznym. W tulei zachował się fragment drzewca, grot zdobiony jest ornamentem w formie wężykowatej linii wilczych zębów. No i teraz przechodzimy do tej czwartej włóczni, która wzbudziła największe emocje. I tak jak powiedziałam, ona jest nazywana włócznią książęcą. Znaczna jej część, jak wykazały specjalistyczne badania, pokryta złotem, srebrem i brązem oraz stopami innych metali. Powierzchnia tulei i skrzydełek zdobiona z ornamentem o motywach spiralnych i triskelionowych. Widoczne są elementy plecionki, której ostre zakończenia przypominają pazury lub dzioby. Ich dopełnieniem jest ornament punktowy w postaci rzędów drobnych kropek tworzących wypełnienie plecią-, plecionkowatych motywów. Jak sami słyszycie, brzmi to naprawdę zachwycająco. Oczywiście zdjęcia pewnie tutaj będzie Kamil Wam pokazywać w trakcie, jak to, ja to wszystko odczytuję. Odsyłamy Was do źródła informacji, no i czekamy po prostu na, na więcej i jestem też bardzo ciekawa, co jeszcze Jezioro Lednickie przed nami skrywa.
Wystawa Biegas, światy nierównoległe. I teraz przepraszam za moją francużyznę, ale Villa Lefleur, bo chyba tak się to nazywa, w Konstancinie Jeziornie, trwa właśnie wystawa Biegas, światy nierównoległe, poświęcona twórczości Bolesława Biegasa, jednego z najbardziej oryginalnych e, polskich artystów przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. E, ekspozycja stanowi niezwykłą podróż przez pełen symboli, wizji duchowych, niepokojów e, świat wyobraźni Biegasa. To opowieść nie tylko o jego życiu i dziełach, lecz także o naturze artystycznego geniuszu, o, o granicach między kiczem a kampem, e, o pięknie i grotesce, które współistnieją w sztuce. A jeżeli zastanawiacie się, dlaczego w wiadomościach słowiańskich pan Biegas się pojawił, To powiem Wam tak, jeden obraz zastąpi więcej niż tysiąc słów. Wpiszcie nazwisko Biegas na Google Grafika i znajdziecie wszystko, co tylko i wyłącznie ze słowiańszczyzną jest związane, ponieważ on bardzo inspirował się właśnie słowiańszczyzną prehistoryczną.
Kamil na pewno dorzuci też jeszcze kilka zdjęć tutaj.
Dokładnie. A wystawę możemy oglądać w Villa Lefler do trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
A teraz wśród naszych propozycji pojawia się monografia Kraina Grodów, grody plemienne we wczesnośredniowiecznym krajobrazie południowej Wielkopolski i północno-wschodniego Dolnego Śląska autorstwa pana Krystiana Chrzana. I czemu warto sięgnąć po tą książkę? Jest to książka nie tylko skupiająca się na mm, źródłach archeologicznych, a dokładnie na zaprezentowaniu osiemdziesięciu czterech stanowisk, ale również stara się ona w pewien sposób podjąć refleksję nad krajobrazem i strukturą społeczną epoki. Pan Krystian próbuje wyjaśnić, w pewien sposób zinterpretować, przedstawić, jak dawniej, jaką dawniej rolę mogły pełnić grody, jaka odbywała się tam duchowość, jak przebiegało życie w tych grodach. Dlatego chyba, i tak myślę, warto właśnie sięgnąć po tą monografię. Tytuł jest długi, ale już sprawdzałam, wystarczy, że wpiszecie Kraina Grodów Krystian Chrzan. Książka już jest dostępna. Zapraszamy.
Nowa gra komputerowa z elementami słowiańskimi The Wernhorn. Polscy deweloperzy z kieleckiego Interstudio zapowiedzieli grę The Wernhorn, prezentującą jednocześnie fragmenty rozgrywki, więc poszukajcie ich na internecie. The Wernhorn to trzecioosobowy R P G z otwartym światem, inspirowane takimi tytułami jak Baldur's Gate, Wiedźmin czy Icewind Dale. We wszystkie trzy grałem. Twórcy stawiają przede wszystkim na zapadającą w pamięć opowieść, średniowieczny europejski klimat oraz emocje. Zapewniają przy tym, że nie boją się łamać schematów. I co z tymi schematami, proszę Państwa? No, mówią o tym, że warto dodać, że gra nie będzie prowadzić gracza za rękę, co jest bardzo ciekawe, a interfejs użytkownika ograniczono do absolutnego minimum. Czyli co? Kluczowe mają być obserwacje, pamięć i logiczne myślenie, a nie zestaw świecących ikon i podpowiedzi. Zapowiada się bardzo ciekawie, a jeżeli chcecie troszeczkę więcej, wystarczy wejść na wernhorn kropka com. Tam będzie na pewno o wiele więcej informacji ciekawych dla Was.
Kiedy ty miałeś czas grać w tamte gry?
To było dawno temu. <laughs>
piętnastego listopada tego roku w Pałacu Ostromecko odbyła się uroczysta premiera Przedstawienia realistycznej rekonstrukcji tak zwanej wampirki z Pnia, której nadano imię Zosia. Kim była Zosia? Była to siedemnastowieczna kobieta, którą odkryto w formie niezwykłego pochówku z sierpiem, sierpem na szyi i kłódką na stopie, a odbyło się to w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Rekonstrukcja została przygotowana przez światowej sławy rzeźbiarza i archeologa, szczerze mówiąc niestety nie znam, Oskara Nilssona, a wydarzenie to, jak tutaj opisuje źródło, było kulminacją międzynarodowych badań łączących naukę, historię i sztukę. O samej e, wampirce z Pnia już Wam wspominaliśmy, ale myślę, że warto by było sięgnąć po trochę więcej informacji. No, co na ten moment o niej wiemy? Że Zosia była drobną, jasnoskórą kobietą o ciemnych blond włosach i północnoeuropejskich rysach. Cierpiała na poważne schorzenia, w tym prawdopodobnie nowotwór mózgu, który mógł powodować silne bóle i omdlenia. Czy to był powód, dlaczego została w taki, a nie inny sposób pochowana? Być może. Niemniej jednak zapraszamy Was do sięgnięcia po więcej informacji odnośnie Zosi z Pnia. Źródło macie oczywiście pod filmem, natomiast to, do którego się odwołujemy, nie jest aż tak bogate, ale myślę, że wrzucimy jeszcze jakieś dodatkowe informacje, żebyście mogli sobie też w swoim zakresie doczytać. Niemniej jednak trzeba przyznać, że jest to fascynujące znalezisko, a sama y, jestem ciekawa, jak Zosia wyglądała. Pewnie za, za chwilę zobaczycie albo w trakcie mojego wystąpienia widzieliście już zdjęcia, czyli widzieliście to przede mną.
Jak wygląda twarz Mazowszanki sprzed tysiąca sześciuset lat, proszę Państwa? Zespół archeologów z Uniwersytetu Warszawskiego dokonał komputerowej rekonstrukcji twarzy młodej kobiety z przełomu czwartego i piątego wieku naszej ery. Odkrycie dobrze zachowanego szkieletu na północy Mazowsza doktor, dokonał doktor Andrzej Szeda z Wydziału Archeologii. Znalezisko okazało się wyjątkowe ze względu na rzadkość zachowanych pochówków szkieletowych z tego okresu, kiedy dominował obrządek ciałopalny, co jest fenomenalne. Analiza antropologiczna wykazała, że kobieta miała około trzydziestu lat, wyraziste kości policzkowe, szeroki nos i wysuniętą żuchwę wskazującą na przodozgryz. Jej twarz odtworzono z dużą precyzją dzięki doskonałemu stanowi zachowania szczątków. Przy kobiecie znaleziono również ozdoby, w tym kolie oraz cenne paciorki, co wskazuje, że mogła należeć do wyższej warstwy społecznej. Rekonstrukcja jej twarzy w tej chwili jest prezentowana obecnie w Liceum imienia Marii Dąbrowskiej w Żurominie, gdzie stanowi element lokalnej wystawy promującej dziedzictwo regionu, a w przyszłości zostanie przetransportowana do jednego z okolicznych muzeów. Więc jak chcecie ją zobaczyć, pamiętajcie, Żuromin, Liceum imienia Marii Dąbrowskiej.
W miejscowości Wal w Norwegii przeprowadzono pracę z zakresu archeologii ratunkowej A dotyczyły one bardzo specyficznego pochówku, określanego nawet niemal e, hmm, nietypowym e, i niespotykanym, jeżeli chodzi o pochówki wikingów. Archeolodzy z Muzeum Nauki N T N U dokonali w Wal w Norwegii wyjątkowego odkrycia grobu z epoki wikingów, które ujawnia nieznane dotąd elementy przedchrześcijańskich rytuałów pogrzebowych. Pochówek ten obejmuje kobietę z dziewiątego wieku, wyposażoną w bardzo charakterystyczny zestaw biżuterii, ale również i innych przedmiotów. Najbardziej niezwykłym elementem tego grobu okazało się umieszczenie obok ust kobiety dwóch muszli przegrzebków, co jest metodą, praktyką niespotykaną do tej pory w Skandynawii. Wzdłuż grobu odkryto także drobne kości ptaków, najprawdopodobniej ze skrzydeł, co może sugerować złożoną symbolikę związaną z wierzeniami dotyczącymi podróży do zaświatów. Jest to absolutny precedens, jeżeli chodzi o archeologię. No i tak naprawdę nic więcej na ten moment nie wiemy. Czekamy w tej chwili na dalsze badania. Przede wszystkim w tej chwili archeologom zależało na tym, żeby zabezpieczyć tak ten obszar, żeby on nie został zniszczony, a niestety istniało dalej, istnieje tak wysokie ryzyko z tego względu, że to są tereny rolnicze, więc po prostu można powiedzieć, że zostałyby dosłownie i w przenośni tak <laughs> zaorane.
Zaorane.
Czekamy na więcej informacji. A teraz jeszcze przechodzimy do jednego polecenia literackiego, które mam w swoich rękach. Pewnie już tą książkę znacie i widzieliście. Słowiański przewodnik Anny Stasiak, czyli tak naprawdę y, słowiański przewodnik autorstwa.
Po świętach.
<laughs> Tak, słowiański, tutaj jest słowiański przewodnik po świętowaniu, natomiast Anna Stasiak od wielu, wielu lat jest popularyzatorką wiedzy dotyczącej właśnie tych obrządków słowiańskich, tak to nazwijmy. Działa również lokalnie, mieszka w Krakowie, miałyśmy się spotkać i nadal tego nie zrobiłyśmy, ale wiadomo, teraz Ania jest zapracowana. Książka jest świetna, bardzo dużo dobrych recenzji już zaczęła zbierać, więc tutaj nasze wielkie gratulacje. Czy jest to współpraca reklamowa? Teoretycznie tak, na dobrą sprawę nie widniejemy tutaj jako I S A P, jako patronat medialny, natomiast sami tą książkę bardzo mocno wspieramy i promujemy. Nie tylko ze względu na to, że po prostu dostaliśmy egzemplarz e, recenzencki, ale również dlatego, że po prostu uważamy ją za jakościowe źródło informacji. Książka jest przepięknie ilustrowana, między innymi przez pracę znanej ilustratorki Hani Doli.
Więc myślę, że to może być bardzo dobry prezent nie tylko dla siebie samego, ale również dla Waszych bliskich. Jeszcze raz zachęcam Was, Słowiański Przewodnik. I co
Trzeba jeszcze wspomnieć tutaj, że bibliografia, która została użyta do tego, jest niesamowicie prawilna, więc tym, którzy mogą, chcą się doczepić do czegokolwiek, to tutaj nie ma się do czego doczepić. Naprawdę proponujemy.
tutaj wymienionych jest, to są dziewięć, ale to akurat to są przypisy, tak.
dwieście pięćdziesiąt osiem pozycji. Mhm.
Eee, I co jeszcze chciałam Wam dodać, ale Szymon mi przerwał. Co ja chciałam powiedzieć jeszcze?
Że jesteś wspaniała.
Nie, poczekaj, Kamil, wytnij to, proszę Cię. Co chciałam powiedzieć? A, że z Anią się pewnie też zobaczymy na konwencie Slawni w kwietniu. I co jest super, i tutaj też gratulujemy, z tego co słyszałam i co Ania przekazywała na, na swoim Instagramie, to książka zdobyła chyba pierwsze miejsce w sprzedaży tygodnia Empiku.
W Empiku? W Empiku. Mhm.
Więc to chyba mówi samo za siebie. Zapraszamy.
Prezent na święta jak talala.
A skoro jeszcze jesteśmy przy książkach, to jeszcze tak y, skromnie wspomnę o mojej książce.
To nie jest współpraca jaka?
To ona się tak nie sprzedaje jak Ani. <laughs> To jest współpraca samej ze sobą. Więc y, nie wiem ile, szczerze mówiąc, egzemplarzy zostało y, w poczecie, y, w zasobach mojego wydawcy. Natomiast jeżeli chcecie zrobić sobie jakiś fajny zestaw, może świąteczny, to przy okazji promocji, o, na przykład.
Z książką Ani, nie? Mhm.
Ale w tym roku się naprawdę dużo bardzo dobrej literatury ukazało. Zresztą jak prześledzicie sobie nasze wiadomości słowiańskie, to sami się o tym przekonać. Więc jeszcze raz zachęcam. No i co? To chyba prawie już tyle.
A z racji tego, że jest to no, ostatni odcinek w kalendarzowym roku e, Wiadomości Słowiańskich, a zbliżają się już naprawdę sporymi krokami Szczodre Gody, tak właśnie z tego miejsca, no, prawdopodobnie też e, twoim głosem, chcę wam złożyć życzenia szczodrogowo, szczodrogodowe. Po pierwsze zdrowia, żeby was nigdy nie opuszczało i żebyście byli szczęśliwi, e, a żeby młody, nowonarodzony Bożyc no, wam podarował wszystkie wasze życzenia, żeby się one spełniały.
I już na sam, sam koniec, coś o czym zawsze zapominam i dzisiaj mi Szymon zdążył przypomnieć, czyli jak zwykle prosimy Was o subskrypcję, lajkowanie, pisanie komentarzy. W tej chwili YouTube umożliwia robienie takiego jakby punktowania. To się chyba boostowanie nazywa, coś takiego, hypowanie filmów, to znaczy możecie dać dodatkowe jakby głosy za pomocą punktów, one się zliczają i dzięki temu istnieje jakieś tam prawdopodobieństwo, że film ukaże się na karcie głównej, natomiast no my na to nie liczymy, po prostu chcemy, żeby troszeczkę pomóc algorytmowi.
Mhm.
Również bardzo będziemy Wam wdzięczni za wszelkie udostępnienia, natomiast to, co widzimy, co najlepiej działa, to właśnie komentowanie, udostępnianie i, i właśnie to punktowanie, a subskrypcja to tam swoją drogą tak naprawdę.
I subskrypcja.
Więc dziękujemy Wam jeszcze raz bardzo serdecznie za obecność przy tym odcinku razem z nami. Dziękujemy Karolowi Grabowskiemu za to, że przez cały ten rok śledził informacje dla nas i pewnie będzie też w następnym roku. Niby w grudniu nie nagrywamy kolejnego odcinka, ale podejrzewam, że Karol będzie zbierać grudniowe informacje, więc jeżeli coś Wam wpadnie w oko i będziecie chcieli, żebyśmy o tym wspomnieli w lutym, dajcie znać.
Komentarz.
Również dziękujemy bardzo serdecznie Kamilowi Widuchowi z Grubej Kliszy za to, że podjął się tej pracy i współpracy z nami, aby montować nasze filmy i wycinać te nasze wszystkie błędy. Dzięki, Kamil. Czasami myślę, że nie było to łatwe zadanie. I chyba co? Tyle. Dzięki wielkie.
Szczęśliwego nowego roku jeszcze.
Szczęśliwego nowego roku. No, za miesiąc. <laughs>
Do zobaczenia za rok.